Już był w ogródku, już witał się z gąską, no ale niestety. dwunastego grudnia V S S Unity dwa, czyli rakietoplan należący do Virgin Galactic, miał wznieść się w powietrze, miał uruchomić swój silnik, polecieć w przestrzeń kosmiczną, wrócić na powierzchnię Ziemi. No i w ten sposób niejako miała zacząć się nowa era turystycznych lotów kosmicznych. Cały czas na nią czekamy. Już przecież lata temu opublikowałem film na temat turystyki kosmicznej. Miało być grubo, a jest całkiem chudo. Ale o tym w dzisiejszym odcinku. dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Spaceport America w stanie Nowy Meksyk. Za sterami V S S Unity dwa C J Struckhoff i David McKay. Dwóch pilotów, którzy dla Virgin Galactic mieli poprowadzić właśnie ten próbny lot w przestrzeń kosmiczną. A właściwie lot suborbitalny, bo jeżeli chodzi o usługę właśnie Virgin Galactic, to nie latają oni na orbitę, nie osiągają oni orbity okołoziemskiej, tylko takim właśnie lotem parabolicznym lecą ponad linię Karmana, a potem opadają na powierzchnię Ziemi, znowuż też właśnie w tym Spaceport America. Co to jest Spaceport America? To jest oczywiście ten właśnie, no nazwijmy to kosmodrom, z którego startuje cały ten rakietoplan razem ze swoim macierzystym samolotem, który wynosi go najpierw na odpowiedni pułap. O tym za chwilę, jak to wszystko działa. Natomiast sam ten właśnie kosmodrom należy do Virgin Galactic, czyli firmy Richarda Bransona, która to firma powołała do życia właśnie taką swoją spółkę, to znaczy Richard Branson jest generalnie milionerem, miliarderem właściwie, który posiada różne spółki. Cechą wspólną tych spółek jest to, że wszystkie w członie pierwszym mają Virgin. Czyli mamy Virgin Mobile na przykład, które do Polski jakiś czas temu weszło i to jest sieć komórkowa. Jest też Aeroflota Virgin, jest też właśnie Virgin Galactic, czyli taki odłam tego Virgin głównego, który zajmuje się turystyką kosmiczną, a właściwie doprowadzeniem do tego, żeby w ogóle o turystyce kosmicznej można było mówić, żeby w ogóle zaistniała i żeby pasażerowie mogli w końcu z Virgin Galactic na pokładzie V S S Unity dwa czy kolejnych egzemplarzy latać ponad linię Karmany. A linia Karmana to jeszcze dla przypomnienia taka umowna granica z przestrzenią kosmiczną zawieszona na wysokości stu kilometrów. Także po przekroczeniu tej właśnie linii można ogłosić się astronautom, że w kosmosie się było. Okej, wróćmy do dwunastego grudnia. Mamy ten sądny dzień, kiedy to miał wystartować właśnie V S S Unity dwa. Jak to wszystko przebiega? To jest dosyć ciekawa koncepcja. Otóż mamy dwa pojazdy, które są potrzebne do tego, żeby w przestrzeń kosmiczną polecieć. Żeby Sprawić, że będzie to odrobinę bezpieczniejsze, no i przede wszystkim dużo, dużo tańsze, no to nie mamy w tym przypadku rakiety, tak jak na przykład Blue Origin ma swojego New Sheparda, tylko jest połączenie rakietoplanu, takiego samolotu z silnikiem rakietowym oraz specjalnego samolotu w budowie katamarana, który wynosi najpierw na odpowiednią wysokość cały rakietoplan, a dopiero potem zostaje on odłączony i odpala swój silnik. Ten właśnie katamaran, powietrzny katamaran nazywa się V M M Eve, czyli Ewa, pewnie dlatego, że jest pierwszy, który wchodzi do służby. Jeśli chodzi o nazwy, te skróty pojazdów, no to V M S znaczy tyle co Virgin Mothership, bo jest to taki statek matka, a V S S Virgin Spaceship, no bo to, to właśnie ten element leci w przestrzeń kosmiczną. Więc mamy tego Eve, który ma podczepiony właśnie ten rakietoplan. Wznosi się na wysokość około piętnastu i dwóch dziesiątych kilometra. Zajmuje mu to kilkadziesiąt minut, więc powoli, powoli z pasażerami na pokładzie rakietoplanu wspina się właśnie na tę wysokość. Tam następuje odłączenie rakietoplanu, no i zaczyna on swobodny spadek. Spada, spada tak przez kilkaset metrów, aż odpala swój silnik rakietowy i właściwie praktycznie pionowo zaczyna sunąć w kierunku właśnie linii Karmana, w kierunku tej umownej granicy z przestrzenią kosmiczną. Podczas wznoszenia przeciążenia dochodzić będą do trzech i pół G, a więc już całkiem sporo. To tak jakbyśmy nagle trzy i pół razy więcej zaczęli ważyć, więc trzeba będzie odpowiednio oddychać. Ale na szczęście w cenę biletu bagatela dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów robi wrażenie i sześćset osób już w tym momencie się zapisało do kolejki. A w cenie tego biletu będzie też szkolenie, czyli tam nauczą się odpowiednio oddychać, zachowywać w przestrzeni kosmicznej, w stanie nieważkości, podczas właśnie tego procesu wznoszenia, podczas całej sekwencji opadania. To wszystko będzie właśnie w cenę biletu wliczone. Dodatkowo jeszcze kolacja z Richardem Bransonem podobno na jego prywatnej wyspie. No cóż, pewnie tylko w trakcie tych pierwszych iluś tam lotów, bo potem nie wyobrażam sobie, żeby z każdym kolejnym chętnym też na taką kolację się gdzieś tam umawiał. Nawet jeśli będzie to wspólna kolacja wszystkich załogantów, którzy polecieli a, danym lotem. Ale do całego tutaj meritum. Co się właściwie stało tego feralnego dnia, dwunastego grudnia? Otóż rakietoplan niestety nie zadziałał tak, jak powinien był zadziałać. Piloci oczywiście przygotowywali się wewnątrz rakietoplanu. Mothership Ewa wynosił go na wysokość piętnastu i dwóch kilometrów, piętnastu i dwóch dziesiątych kilometra i oczywiście do tego momentu wszystko szło gładko, wszystko szło jak z płatka. Rakietoplan oddzielił się od samolotu klasy tutaj White Knight dwa, bo tak się nazywa właśnie ta klasa samolotów, robiona zresztą dla Virgin Galactic, no nie przez Virgin Galactic, bo oni się nie zajmują robieniem tych swoich samolotów i rakietoplanów, tylko jest to firma o wdzięcznej nazwie Scaled Composites, należąca zresztą do Northrop Grumman, czyli takiej firmy, korporacji olbrzymiej, która zajmuje się właśnie lotnictwem między innymi.
Także to oni właśnie stworzyli te rakietoplany i te Spaceship Two dla Virgin Galactic. A więc rakietoplan wynoszony był przez katamaran White Knight dwa na wysokość piętnastu i dwóch dziesiątych kilometra. Tam nastąpiło odłączenie, separacja tych dwóch pojazdów. Rakietoplan zaczął opadać zgodnie z planem, a piloci przygotowywali się do uruchomienia silnika rakietowego. trzy, dwa, jeden, wciskają przycisk i no cóż, wielkie nic. Silnik uruchomił się tylko po to, żeby po jednej sekundzie zgasnąć. Co właściwie się stało? Otóż pojawiły się problemy podczas uruchamiania, podczas tej sekwencji uruchamiania silnika, no i komputer pokładowy zadecydował o jego natychmiastowym odłączeniu, tak żeby nie doprowadzić do wybuchu silnika i tym samym no, narażenia pilotów na śmierć bądź jakieś kalectwo do końca życia, gdyby z takiej wysokości musieli spaść na powierzchnię Ziemi. A to nie jest coś z bajek, komiksów i science fiction, bo do takiej właśnie katastrofy już w przypadku Virgin Galactic doszło w dwa tysiące czternastym roku. Wtedy to właśnie dwóch pilotów poleciało w przestrzeń kosmiczną. Oczywiście nie na orbitę, tylko lotem suborbitalnym. No i wtedy, kiedy mieli już wracać na powierzchnię Ziemi, doszło właśnie do katastrofy. Do końca nie wiadomo do dzisiaj, co się stało. Cała komisja, która została zebrana do tego, żeby rozwikłać tę zagadkę, ustanowiła, co następuje. Otóż najprawdopodobniej piloci zbyt wcześnie odpalili specjalne procedury, które miały wyhamować pojazd w atmosferze Ziemi. Taki swoisty, taka swoista sekwencja mająca być hamulcem aerodynamicznym. No i tutaj zawinił zarówno pilot, jak i systemy, ponieważ cała ta sekwencja mogła być uruchomiona, a przynajmniej w teorii, przez dwóch pilotów. To znaczy oni dwaj powinni wydać tę komendę dopiero wtedy skrzydła miały ułożyć się w odpowiedni sposób i dopiero wtedy Unity miał zacząć hamować. Natomiast zadziałała ta procedura po wprowadzeniu komendy tylko przez jednego pilota, który zrobił to zbyt wcześnie. Jeden z nich zginął, drugi doznał obrażeń praktycznie krytycznych i trafił do szpitala. Także tutaj Virgin Galactic musiało bardzo ostrożnie postępować z kolejnymi testami, bardzo ostrożnie podchodzić do wszystkich procedur. Musieli sprawdzić dokładnie budowę tego właśnie systemu komputerowego, który został stworzony na potrzeby działania Unity. Ale była w tym też dobra wiadomość mimo wszystko w całej tej tragedii, bo gdyby to była tylko i wyłącznie wina samego tego układu hamowania aerodynamicznego, no to mielibyśmy tutaj do czynienia z problemem bazowym, z problemem kardynalnym w budowie całego pojazdu kosmicznego, a to mogłoby odwlec start taki już załogowy, start turystyczny, komercyjny o lata do przodu i to długie lata. Nie mówimy tu o dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jak to w tym momencie będzie miało miejsce, tylko być może druga połowa dwudziestych lat dwudziestego pierwszego wieku albo nawet jeszcze dalej, co dla takiej firmy mogło się skończyć nawet i bankructwem. dwunastego grudnia na szczęście nie doszło do żadnej tragedii, ani żadnego nawet wypadku. Po prostu po nieudanej sekwencji odpalenia silnika um, piloci zawrócili Spaceship Two na właśnie płytę lotniska i wylądowali bezpiecznie, bo musicie wiedzieć, że potem już kiedy wraca z przestrzeni kosmicznej taki właśnie Spaceship Two, to on już nie używa silnika, tylko lotem ślizgowym, tak jak szybowiec po prostu wraca sobie na płytę właśnie tego lotniska, tego kosmodromu. A teraz trochę szybkich danych na temat V S S Unity dwa. Długość osiemnaście i trzy dziesiąte metra, szerokość osiem i trzy dziesiąte metra, wysokość pięć i pół metra, a masa to prawie dziesięć ton. Mieści dwóch pilotów w kokpicie i sześciu pasażerów w specjalnie zaprojektowanym luku pasażerskim, gdzie znajdują się fotele, które składają się w momencie, kiedy statek wprowadzony jest w stan nieważkości. Wtedy turyści kosmiczni mogą polatać sobie troszeczkę po wnętrzu tejże właśnie kabiny, pooglądać Ziemię przez iluminatory, ponagrywać to wszystko z pomocą skafandrów, które będą oczywiście odziani. No i generalnie doznać jak najwięcej podczas tej krótkiej czterominutowej przejażdżki w stanie nieważkości. Jeżeli chodzi o sam rakietoplan, to wznosi się on z pomocą silników na osiemdziesiąt kilometrów i tam wyłącza te silniki. Potem jeszcze rozpędem dociera na wysokość około stu dziesięciu kilometrów nad powierzchnią Ziemi, a potem po łuku zaczyna opadać na Ziemię. No i wtedy już rolą pilotów jest to, żeby bezpiecznie sprowadzić go lotem szybowym właśnie na płytę lotniska. Jeśli chodzi o V S S Unity dwa, to przekroczył on już granicę Karmana dwukrotnie. Pierwszy raz w dwa tysiące osiemnastym roku i drugi raz w roku dwa tysiące dziewiętnastym. I wtedy na pokładzie oprócz dwójki pilotów była też Beth Moses, która jest instruktorką kor-, korpusu astronautów Virgin Galactic, czyli to jest ta pani, która będzie szkoliła przyszłych kosmicznych turystów i można ją było uznać za taką pierwszą kosmiczną turystkę, która na pokładzie V S S Unity w przestrzeń kosmiczną poleciała. Także, moi drodzy, jeszcze troszkę trzeba będzie poczekać na to, żebyśmy i my, tudzież ci, którzy mają dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów na wydanie, mogli przelecieć się właśnie z Virgin Galactic w przestrzeń kosmiczną. Z jednej strony, no niestety nie uda się uruchomić tej usługi w dwa tysiące dwudziestym roku. Była zapowiadana właśnie na końcówkę tego roku, ale nie odbył się teraz ten właśnie lot próbny. Trzeba będzie odbyć jeszcze dwa loty próbne przynajmniej, a jeżeli okaże się, że coś jest mocniej nie tak, to może się to wydłużyć jeszcze bardziej, więc realny jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Podczas pierwszego lotu miał lecieć sam Richard Branson, więc tutaj też musi być wszystko dopięte na ostatni guzik. No raczej nie podejrzewam, żeby Richard wsiadł do rakietoplanu, który nie jest do końca gotowy. Chociaż z drugiej strony to jest taki surfer wśród e, przedsiębiorców. Mam wrażenie, że chyba jednak jest bardziej e, odważny niż tutaj rozumem się posługuje. A może już na starsze lata troszeczkę pod tym względem złagodniał? Kto wie. Mniejsza o większość, w każdym razie na pewno jako biznesmen nie będzie chciał dopuścić do tego, żeby coś stało się załogantom, już tym kosmicznym turystom, no bo to uderzyłoby bezpośrednio w jego spółkę, akcje poleciałyby na łeb, na szyję, dodatkowo oberwałyby też pewnie inne spółki, także mogłoby się to skończyć bardzo niewesoło, już nie wspominając o tym, że po prostu miałby ludzi na sumieniu. Ale dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to jest rok, który wydaje się być najbardziej prawdopodobny. Trzymajmy kciuki, żeby no nie musiało się to przesunąć do kolejnego kwartału, czy kolejnego właśnie roku, nawet na dwa tysiące dwudziesty drugi. No i cóż, lepiej też z drugiej strony powoli aż do celu, niż gdzieś tam z tego rowerka spaść po drodze, bo to byłoby nieprzyjemne. No i w momencie, kiedy Virgin Galactic odpali swoją usługę, to możemy się spodziewać, że bardzo szybko znajdą się też naśladowcy i pojawią się kolejne spółki, kolejne firmy, które będą oferowały właśnie takie usługi. Zresztą Blue Origin już w tym momencie gdzieś tam testuje też swojego New Sheparda, e, czyli właśnie rakietę, z pomocą której wystrzelana będzie taka specjalna kopuła, e, kapsuła, w której znajdą się też kosmiczni turyści i będą mogli podziwiać Ziemię z wysokości kilkudziesięciu kilometrów, czy też powyżej linii Karmana, a potem opadną bezpiecznie na spadochronach na powierzchnię Ziemi. No i pewnie kolejni naśladowcy też pojawią się, kiedy zwietrzą w tym biznesie pieniądz, no bo to pieniądz będzie tutaj, jakby nie patrzeć, napędzał całość. A potem z czasem, podobnie jak loty samolotami, stanieje to na tyle, że i my, zwykłe żuczki, też będziemy mogli sobie na to pozwolić. Miejmy nadzieję, że prędzej niż później i że jeszcze się na taki przynajmniej suborbitalny lot załapiemy. Ja z wami się będę żegnał, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na drugi kanał Astro Chillout. No i cóż, żeby też śledzić tutaj na bieżąco nasze produkcje na Astrofazie, bo wiele w grudniu jeszcze się wydarzy. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.